Panny. Cześć panny, panny słonecznej, panny ascendentalne. Witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że sierpień będzie dla Was bardzo dobrym miesiącem. A powinien być, tutaj się zapowiada na to, że będzie, ponieważ Wenus wchodzi do Panny, do Waszego pierwszego domu. Więc tak, to mamy kilka wydarzeń, które się będą dziać w tym miesiącu, bardzo istotnych. Na świeczniku będzie Wasz pierwszy dom, czyli to, jak Wy widzicie świat, jak świat Was postrzega, to jest Wasz ascendent, to jest Wasza fizyczność również, to jest to wszystko, co świat widzi wokół Waszej osoby, to jest ta Wasza tożsamość. Znak słoneczny to jest to, co mamy w środku, to jest nasze ego, nasza tożsamość, z którą my się czujemy, że to jesteśmy my, ale to, jak my widzimy ten filtr, który mamy na świat, to jest ten nasz ascendent, ta tak powłoka, powiedzmy, <laughs> którą świat widzi. Więc u nas tak, drogie pany, u nas, ponieważ ja też jestem ascendentalną panną, mamy w sierpniu Wenus. Co to może oznaczać? Zwiększona atrakcyjność osobista. Może to być po prostu glow up, możemy czuć się dobrze w własnym świecie, możemy nagle dostawać dużo komplementów. To jest dobry czas. Warto uważać na to, ponieważ ta Wenus w Pannie jednak nie czuje się dobrze. Wenus w Pannie nie może w pełni wykorzystywać swojej energii, ponieważ Wenus chciałaby być, pachnieć, wyglądać ładnie i po prostu czuć się gwiazdą. No a Panna, jak wiemy, my lubimy dawać innym swoją energię i szukać tej akceptacji poprzez bycie dla innych, poprzez usługiwanie innym tak naprawdę. Więc ta panna z tą Wenus nie do końca tutaj współgrają, ale warto każdą energię wykorzystywać. Ja mam urodzeniową Wenus w Pannie, w dodatku w retrogradacji. To jest energia, z którą można pracować. Na co warto uważać, to jest na nadmierną krytyczność wobec siebie i na przesadne skupienie na wyglądzie. Także glow up jak najbardziej, zwrócenie uwagi na to, jak wyglądamy, może trochę zmiana stylu, może częstsze wyjścia do kosmetyczki, fryzjera, tak, ale żeby to było z szacunkiem do siebie, nie dlatego, że chcemy zaimponować innym albo że nagle zaczniemy ostrym takim wzrokiem na siebie patrzeć, czy nie wystaje nam jakiś kosmyk włosa, bo to zupełnie nie o to chodzi. Oprócz tego mamy też retrogradację Merkurego w Pannie, w pierwszym domu. Nie wiem jak Wy, Merkury jest naszym władcą, Merkury jest władcą Panny, więc on się bardzo dobrze czuje w Pannie. W retrogradacji działa trochę inaczej. Ja mam również tego Merkurego w retrogradacji urodzeniowego. Nie wiem, jak u Was się ta energia manifestuje, jak się czujecie w retrogradacji. Ja osobiście bardzo lubię retrogradację Merkurego. Wszyscy zawsze w popłochu przed tą retrogradacją uciekają, chociaż ona się tak naprawdę 3 razy w roku powtarza, 3, czasem 4, więc jest to energia, z którą dość często musimy pracować.
Na co warto zwrócić uwagę? Z takich negatywnych aspektów, no, różnego rodzaju nieporozumienia, po prostu, jak to wiadomo, z Merkurem, komunikacja, to jak myślimy, zwątpienie w siebie. Może to głównie dotyczy nas, głównie dotyczy tego, jak my widzimy siebie, jak my postrzegamy siebie, jak my myślimy, że świat nas postrzega, inni nas postrzegają. Więc tu warto jest pamiętać o tym, żeby być dla siebie dobrym i wyrozumiałym i empatycznym. Z drugiej strony pozytywny aspekt tego, retrogradacja, czas przemyśleń, czas analizy, to jest to, że możemy przeanalizować swoje osobiste cele, kim chcę być, co chcę osiągnąć, skupić się na własnym rozwoju, na samodoskonaleniu, na tym, jak chcemy wyglądać, jak chcemy siebie prezentować, jak chcemy być zapamiętani. Tak naprawdę to jest bardzo dobry czas, żeby się nad tym pochylić i zastanowić. Każdy tak demonizuje <laughs> tą retrogradację, ale to jest zawsze czas dla mnie, kiedy ja wreszcie czuję się zrozumiana przez innych. Mam nadzieję, że u Was, panny, również to podobnie przebiega, a jeśli nie, to zawsze warto jest po prostu uściślić to, jak z kimś się komunikujecie, co macie na myśli i nie próbować zgadywać, co ktoś inny miał na myśli. Komunikacja kluczem do sukcesu. Oprócz tego będziemy mieć również Marsa w Bliźniętach w 10. domu, czyli w naszym domu kariery, który będzie robić kwadraturę do Wenus w Pannie właśnie w pierwszym domu. Może to być silna motywacja, jeśli chodzi o do osiągnięcia naszych celów zawodowych. Też pewnego rodzaju asertywność, ale z drugiej strony warto mieć na uwadze, czy nie tworzy to konfliktów między tym, czego my pragniemy sami, to jak my chcemy się rozwijać, a to jakie mamy wymagania zawodowe. No i tutaj taka rada ode mnie, aby być cierpliwym, szczególnie w pracy, szczególnie jeśli chodzi o osiąganie naszych celów zawodowych lub to, jak chcemy być widzeni przez innych, to jest to, żeby być cierpliwymi po prostu. Ta cierpliwość tutaj może bardzo nam posłużyć. Ja pamiętam, jak Mars był ostatnio w Bliźniętach. Bardzo dobrze mi szło w pracy, muszę przyznać. Miałam dużą motywację, dużo, dużo takiego samozaparcia, żeby zawsze kończyć przed czasem wszystko, co zaczynałam i zaczynałam jakieś dodatkowe projekty oprócz tego. Bardzo dobrze wspominam ten okres. Mam nadzieję, że ten też taki będzie. A co mamy jeszcze oprócz tego w Bliźniętach? To jest Jowisz, którego mamy już od jakiegoś czasu. I Jowisz będzie tworzyć kwadraturę do Saturna w Rybach. To będzie w połowie miesiąca od 13, 14 do 22, 23.
sierpnia. Będzie tutaj dużo pewnego rodzaju napięć, jeśli chodzi właśnie o naszą karierę, o to, jak my sobie wyobrażamy naszą reputację, a nasze relacje z innymi ludźmi jeden na jeden. To nie muszą być relacje romantyczne, miłosne, mogą być też relacje biznesowe, więc przede wszystkim warto jest uważać, mieć na uwadze to, aby zachować zawsze balans nad tym, ile czasu spędzamy w pracy i poświęcamy swojej karierze, a ile czasu poświęcamy osobom, na których nam bardzo zależy, szczególnie jeśli to jest partner, partnerka, bo może być tak, że po prostu zapomnimy. Jowisz nam przynosi tutaj dużą obfitość, jeśli chodzi o możliwości rozwoju kariery, ale możemy zapomnieć o tym, że też ten czas trzeba poświęcać innym ludziom, jeśli chcemy dbać o relacje i tworzyć wartościowe relacje. Myślę, że to jest jeden z głównych elementów, czyli zastanowienie się też nad tym, czego chcemy w relacjach z innymi ludźmi i czy ile pracy chcemy wkładać i w relacje, i w rozwój naszej kariery i znaleźć jakiś złoty środek pomiędzy tym, jak rozwijamy swoją karierę, a jak rozwijamy nasze relacje jeden na jeden z innymi ludźmi. Oprócz tego może to być też dobry czas na dobry czas. Może to być czas, kiedy zostaniemy uznani w życiu zawodowym. Może to być czas awansu, jakiegoś bonusu. Może to być też moment, kiedy poczujemy większą presję ze strony autorytetów. Być może ze względu na to, że będziemy mieć po prostu więcej obowiązków wynikających na przykład z awansu. Z drugiej strony warto jest uważać na to, żeby nie <laughs> podpadać autorytetom w pracy, bo będzie pewnego rodzaju tworzone napięcie między właśnie autorytetem, Saturn autorytet, relacje 1 na 1, a tym, jak my wyobrażamy sobie naszą ścieżkę rozwoju, naszą ścieżkę kariery. Pod koniec miesiąca będziemy mieć jeszcze pełnię, a zaczynamy miesiąc nowym we Lwie, o tym zrobię kolejny filmik. Warto jest zasiać to jakieś ziarno, szczególnie jeśli chodzi o nasze uzdrowienie, tak naprawdę o naszą podświadomość, o to, jak dbamy o swoje zdrowie psychiczne. Warto jest tutaj nad tym się pochylić, ale o tym zrobię inny filmik. A pod koniec miesiąca będziemy mieć pełnię Księżyca w Wodniku, czyli to jest szósty dom. Tutaj w kwadraturze do Urana w domu dziewiątym. Pozytywne względy zdrowotne, szczególnie może jakieś przełomy, jeśli chodzi o to, jak podchodzimy do naszych codziennych obowiązków, naszej rutyny.
Ale z drugiej strony przez tego Urana mogło tu być różnego rodzaju niespodziewane, Uran to są niespodziewane zmiany właśnie w naszym zdrowiu lub pracy, więc nie ma się czego bać. Wiadomo, to jest energia, z którą możemy pracować, na którą możemy się zawsze przygotować. O tym też zrobię inny filmik. A teraz, moje drogie panny, co mam dla Was? Dla każdego znaku losuję wers z Tao Te Ching. Panny, wow. To jest rozdział 45 i brzmi on tak. Największa doskonałość wydaje się niedoskonała, a mimo to jest niewyczerpana. Największa pełnia wydaje się pusta, a mimo to jest nieskończona. Największa prostolinijność sprawia wrażenie nieuczciwości. Największa biegłość zdaje się niezręcznością. Największa elokwencja wydaje się niemotą. Niepokój przezwycięża chłód, lecz spokój przezwycięża żar. Pokój i pogoda ducha to normalny stan świata. To jest moje przesłanie na sierpień razem z przesłaniem z Tao Te Ching. Panny udanego miesiąca, szczególnie, że mamy teraz Wenus w naszym znaku. Powodzenia!